Stoiska z rozmaitymi atrakcjami i świetna zabawa, a przy tym inwestycja w rozwój i pasję dzieci ze szkoły podstawowej w Ciasnej. Za nami rodzinne popołudnie na Orliku, podczas którego na przybyłych czekały liczne aktywności, z których dochód przeznaczony zostanie na konkurs wyjazdowy młodzieży.
Jest to związane z programowaniem i klockami Lego. W tamtym roku mieliśmy podobną inicjatywę, ale na mniejszą skalę. Natomiast w tym roku chcą wyjechać dwie drużyny, i młodsza, i starsza. No to po prostu potrzebujemy więcej kasy. Więc część atrakcji jest odpłatna po to, żeby Rada Rodziców miała zwiększony budżet i mogła nam udostępnić te pieniążki, bo żeby oni mogli jechać, potrzebują zakupić zestaw po prostu, na którym będą pracować.
Zawody polegają na tym, że budujemy robota, dostajemy od nich matę razem z klockami i polegają one na tym, żeby z własnym stworzonym robotem zaprogramować go, żeby przejechać jak najwięcej misji.
Podczas imprezy można było przejść małą metamorfozę za sprawą strefy stylizacji, w której uczestnicy mogli wykonać kolorowe tatuaże, malunki na twarzy czy efektowne warkoczyki. Z kolei zajęcia artystyczne i sensoryczne pozwoliły dzieciom pobudzić wyobraźnię.
Na moim stanowisku Senso Chat. Dzisiaj bawimy się sensorycznie, robimy piankolinę, zdobimy ją różnymi brokatami, cekinami, różnymi kolorami i zabieramy ją do domu.
Dzięki spotkaniu z policjantami uczestnicy pikniku mogli zdobyć cenną wiedzę na temat zasad bezpieczeństwa. Dodatkowo nie zabrakło przejażdżek konnych, stoiska z roślinkami czy kącika gastronomicznego. Ponadto można było sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie.
Na naszym stanowisku zajmujemy się zdjęciami ze sztucznej inteligencji i tworzymy zdjęcia, portrety rodzinne, które zamieniają się w Pokemony, Disneya i rysunki, murale. Robimy zdjęcie, potem przerzucamy je na dysk do komputera, wrzucamy je do czata GPT i czat GPT je przekierowuje w te zdjęcie docelowe i potem je drukujemy i laminujemy.
Co więcej, dzieci mogły spróbować swoich sił w robotyce czy budowaniu rozmaitych konstrukcji z klocków Lego. Kreatywne stanowiska zapewniły najmłodszym wspaniałą rozrywkę.
Budowałam Lego, jadłam gofry.
Maluję pada.
Super. Jak Ci się tutaj dzisiaj podoba?
Dobrze.
Coś fajnego już dzisiaj robiłeś?
Jeździłem na kucyku i robiłem robotem i układałem Lego.
Zrobiliśmy sobie tu taki pasek niebieski i poszliśmy na koniku sobie usiąść. Bawiliśmy się z Lego, babeczki robiliśmy z Lego.
Na zakończenie na uczestników czekała piana party.